Moja siostra na- zapisała siebie i później my z tatą też stwierdziliśmy, że weźmiemy udział. No i jak na razie ja chcę przebiec, zobaczymy, jak będzie z wynikiem.
No, mamy nadzieję się świetnie bawić, osiągnąć swoje tutaj założenia, rezultaty, cele, także, także fajnie, lubimy biegać.
Humory nam dopisują, tak, jesteśmy pełni optymizmu <laughs> i mamy nadzieję na świetne czasy.
Dystans jest bardzo dobry, robiliśmy dłuższe, biegaliśmy już w maratonach. Pogoda jest optymalna, ponieważ ta temperatura pozwoli na wychłodzenie ciała i mam nadzieję osiągnięcie bardzo dobrych wyników.
sto czterdzieści miesięcznie przebiegam, także, także jakieś tam wybiegania robię, ale biegnę dla przyjemności.
Chciałbym ukończyć bieg, to jest mój pierwszy bieg, ale, ale myślę, że dam radę. Jak pójdzie dobrze, to kto wie, czy nie będziemy następnym razem na maratonie.
To już jest taki poziom europejski, naprawdę bardzo dobrze zorganizowany. W ogóle imprezy w Krakowie są super zorganizowane. Biegam trzy kopce, czy, czy tak mówię, półmaraton, czy ten, naprawdę rewelacja.
Warto przyjechać tutaj do Krakowa na ten bieg, żeby właśnie mieć możliwość z bliska przebiec obok tych zabytków, właśnie po zielonej trasie specjalnie przygotowanej, także bardzo pozytywnie.
Właśnie dlatego Uroku tych uliczek żeśmy tutaj przyjechali, bo jest piękny Kraków.
Jest to wspaniała impreza dla biegaczy w Krakowie, to po pierwsze. Po drugie, na pewno będą niesamowite emocje, które już towarzyszą całemu miastu od czwartku, kiedy ruszyło biuro zawodów.
Nigdy nie widziałam takiego wielkiego wydarzenia, zawsze to było kilka tysięcy osób, natomiast no osiem tysięcy to robi naprawdę duże wrażenie i, i nie jestem sobie w stanie wyobrazić, jak, jak to wszystko będzie się działo, ale jestem ciekawa tego i, i takie, takie pozytywne emocje mi towarzyszą.
No ale chyba nie zgubicie się w tym tłumie.
No mam, mam nadzieję, że, że, że nie, ale start może być faktycznie dość interesujący z tyloma, z, z taką liczbą osób, więc zobaczymy.
Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Cieszymy się bardzo, że w dzisiejszym drugim P Z U Cracovia Półmaratonie Królewskim bierze udział ponad osiem tysięcy zawodników. Z każdym rokiem coraz więcej uczestników zgłasza się do tych biegów. W przyszłym roku musimy także zwiększyć przepustowość biegu Trzech Kopców, ponieważ się cieszy olbrzymim też zainteresowaniem. No i do tego przede wszystkim zachęcamy mieszkańców Krakowa, aby przychodzili na te imprezy, dopingowali zawodników, a także próbowali swoich sił na jakichś krótszych dystansach.
Widać, że ludzie chcą biegać, że chcą się bawić. Przy okazji bijemy rekord Guinnessa. Kolejna satysfakcja i kolejna zabawa i o to chodzi.
I am happy to announce that
Jestem bardzo szczęśliwa, że osiągnęliśmy tu rekord Guinnessa w przygotowaniu największej miski makaronu.
bowl of pasta.
To jest taki dystans właśnie jeszcze nie tylko dla zawodowców i osób trenujących i, i biegających regularnie, do tego taki królewski, nasz krakowski półmaraton, więc jak najbardziej tutaj ten bieg będziemy dalej, dalej pielęgnować i będziemy chcieli, żeby już na stałe się wpisał właśnie w te biegi krakowskie. Mieszkańcy już z każdym rokiem są dużo bardziej wyrozumiali, za co też chciałam podziękować w imieniu pana prezydenta, że znoszą te trudy i utrudnienia komunikacyjne, no ale właśnie o to chodzi, żeby Kraków też był sportowy, nie tylko zabytkowy, ale i sportowy i żeby zachęcać i, i turystów, i mieszkańców do tego, by aktywnie spędzać czas.
W tej stawce uczestników biegu siedemdziesiąt procent to są krakowianie. Należy się tylko z tego cieszyć, że udało się miastu, władzom miasta tymi imprezami rozbiegać, rozruszać krakowian, no bo to jest prosta zasada. Nawet jeżeli ktoś po raz pierwszy wyszedł się poruszać, drugi, trzeci, spotkał kogoś, kto biega na co dzień i już gdzieś startował, to ten go zachęca. A to chodź sprawdzić się, jakie efekty to bieganie przynosi. A jak się już raz wystartuje, no to już trudno się potem oprzeć, prawda, przed kolejnymi startami.
Przywitajcie go! Wielkie brawa! Te rezultaty, które tutaj dzisiaj padły, godzina dwie minuty, to jest jeden z najlepszych rezultatów, jaki padł w Polsce w półmaratonie, świadczą o tym, że ta trasa jest bardzo dobra.
Trasa super była oznaczona, kibicowali na trasie, tylko także niczego więcej nie mogło, można było sobie życzyć. I przede wszystkim były dzisiaj warunki do bardzo szybkiego biegania. Temperatura, wiatru nie było.
Wynik na miarę oczekiwań. Ma, miałam nadzieję tutaj na, na zwycięstwo, obawiałam się trochę zawodniczek e, z Kenii, ale na szczęście okazałam się dzisiaj mocniejsza, byłam dobrze przygotowana. Jestem bardzo szczęśliwa. A wbieg na halę, rewelacyjna sprawa.
Tutaj przeżycie i biegnięcie na tą metę na TAURON Arena naprawdę jest bardzo miłe, bardzo przyjemne. Jeżeli będzie w przyszłym roku tak samo, to na sto procent wracam.
W pewnym momentach było źle, ale życiówka jest, także poprawiona przeszło minutę, także jestem bardzo szczęśliwa i zadowolona z biegu. Trasa piękna, szybka trasa jest, także super bieg, super organizacja.
Organizatorzy świetnie się spisali, zamawiając taką pogodę, także myślę, że wielu biegaczom, biegaczom umożliwiło to zrobienie życiówki. Trasa fajna, e, naprawdę szybka trasa.
Jestem bardzo zadowolony i długo oczekiwałem na takie coś, żeby powstał taki półmaraton, nie tylko maraton, bo nie wszyscy są wytrenowani po to, żeby przebiec cały maraton, a tak półmaraton jest czymś takim dla każdego prawie.
Było warto naprawdę dzisiaj przebiec. Jeden pan na piętnastym kilometrze powiedział, jest wysiłek, ale będzie radość. I chyba to jest dzisiaj radość, bo taki piękny medal dla całej rodziny i dla wszystkich, którzy zostali w domu chorzy. Także yy, pozdrowienia z Krakowa.